Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda.
Dobry wieczór. Proszę Państwa, przed momentem zakończyły się konsultacje, które odbywaliśmy w formacie sojuszniczym na zaproszenie pana prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena. Konsultacje takie jak były już poprzednio, w tym samym składzie, z udziałem przewodniczącej Komisji Europejskiej, z udziałem przewodniczącego Rady Europejskiej, sekretarza generalnego NATO, Francji, Wielkiej Brytanii, Włoch, oczywiście Republiki Federalnej Niemiec, Rumunii, naszym. Rozmawialiśmy o tych sprawach, które są dzisiaj najważniejsze, czyli o sytuacji, z jaką mamy do czynienia na Ukrainie, o postępowaniu Rosji w tej sprawie, zarówno jeżeli chodzi o eskalowanie konfliktu na Ukrainie i rozwijaniu tam agresji, ale także jeżeli chodzi o groźbę atomową, jaką de facto władze rosyjskie, a ściśle mówiąc prezydent Władimir Putin stawia przed światem. Chcę powiedzieć tak. Zapewniam Państwa, że sojusznicy są absolutnie zjednoczeni. Zapewniam, że jest pełna koordynacja działań. Zapewniam, że stanowimy jedno, absolutnie nikt się nie wyłącza, nikt nie chce iść swoją drogą. Wszyscy doskonale zdają sobie sprawę, że w tej ogromnie trudnej sytuacji, która jest, poradzimy sobie tylko razem. Co chcę bardzo mocno podkreślić, wszyscy jednoznacznie mówią, że musimy stać przy Ukrainie i twardo bronić Ukrainy, że nie możemy tolerować sytuacji, w której niepodległe, suwerenne państwo, demokratyczne państwo, które chciało iść dalej drogą demokratycznych reform, zostaje zaatakowane z wolą jego zniszczenia, zniszczenia jego władz i podporządkowania go innemu mocarstwu, sąsiedniemu mocarstwu. Uczciwy świat, świat Zachodu nie może się nigdy na coś takiego zgodzić, na taką zmianę porządku europejskiego czy światowego siłą dokonaną ze złamaniem wszystkich zasad prawa międzynarodowego. Tutaj wszyscy są absolutnie jednoznacznie razem, mamy wspólne stanowisko. Jednoznacznie wszyscy powiedzieli, że absolutnie nie ulegniemy żadnemu szantażowi. Chcę to z całą mocą podkreślić. Trwają w tej chwili cały czas konsultacje dotyczące sankcji, które jeszcze można nałożyć na Rosję, sankcji, które rzeczywiście będą dotkliwe, które spowodują, wszyscy mają nadzieję, deeskalację tych rosyjskich agresywnych zachowań. Nie sposób tolerować tego, że giną dzieci, nie sposób tolerować tego, że bombardowane są osiedla mieszkalne, że zabija się ludzi. To jest coś strasznego, coś, czego na taką skalę Europa nie widziała od II wojny światowej i rzeczywiście jest to absolutnie porażające, dlatego wszyscy mają pewność, że musimy uczynić wszystko, aby ta wojna się zakończyła, aby Rosja tego agresywnego działania zaprzestała i wróciła na swoje terytorium, opuściły wojska rosyjskie terytorium Ukrainy, opuściły wszystkie terytoria okupowane. To jest niezwykle, niezwykle ważne. Proszę Państwa, padło też wiele słów solidarności wobec nas w sytuacji, kiedy codziennie w tej chwili przybywają do nas dziesiątki tysięcy uchodźców z Ukrainy, ludzi, którzy stracili swoje domy, ludzi, którzy uciekają przed wojną. Dziękuję wszystkim, że udzielają pomocy. Dziękuję za to wielkie serce, które widać u nas, Polaków, za te wszystkie zaproszenia do domów prywatnych, za przynoszenie darów, za niezwykłą ofiarność, za gotowość do wspierania. Dziękuję Państwu ogromnie. Byłem przekonany, że jesteśmy takim właśnie społeczeństwem, ludźmi otwartymi, którzy z sercem na dłoni gotowi są pomagać tym, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji. Ogromnie, ogromnie jestem za to wdzięczny. Świat to widzi. I właśnie ze strony przywódców padały zapewnienia o solidarności, o gotowości wsparcia, jeżeli tylko to wsparcie będzie nam potrzebne. Także serdecznie dziękuję moim rodakom za ich niezwykłą postawę. Wierzę w to głęboko, że wszyscy uchodźcy, wszyscy goście, którzy do nas przybywają, będą mogli spędzić u nas spokojny czas, bezpieczny czas, a potem, mam nadzieję, jak najszybciej wrócić do swoich domów, do swojego normalnego życia. Proszę Państwa, rozmawialiśmy oczywiście o tym, że musimy działać wspólnie, musimy koordynować wszystkie swoje działania. Ja prosiłem o to, żeby udzielać Ukrainie pomocy, że pomoc humanitarna jest tam bardzo potrzebna, że wszelka pomoc jest mile widziana, bo jak Państwo wiecie, ja codziennie rozmawiam z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim i rzeczywiście staram się zrealizować wszystkie te zapotrzebowania, które są z tamtej strony zgłaszane, prosząc naszych sojuszników o to, aby to, co potrzebne jest Ukrainie do tego, by przetrwać, ludziom przede wszystkim potrzebne jest, by przetrwać, by była niesiona pomoc humanitarna, żebyśmy to wszystko zapewnili tak, jak to powinno być w takiej trudnej sytuacji, w jakiej się znaleźli. W każdym razie chcę jeszcze raz zapewnić o tym, że mimo wszystkich gróźb, mimo agresywnej postawy ze strony Rosji i jej władz, my jesteśmy razem, stoimy razem przy Ukrainie solidarnie, mówimy jednym głosem i na tym właśnie polega siła wspólnoty Zachodu, wspólnoty NATO i Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję państwu.